Uważam, że państwo polskie nie powinno uciekać przed odpowiedzialnością za uregulowanie kwestii y, y, osób żyjących w związkach tej samej płci. Jeżeli coś się staje doświadczeniem tysięcy osób, setek tysięcy osób, to nie można uznać, że to jest temat zastępczy. To jest temat tak samo ważny jak walka z bezdomnością, to jest temat tak samo ważny jak kwestia dostępności pomocy społecznej dla najuboższych, to jest temat tak samo ważny jak nasze uzbrojenie, to jest temat tak samo ważny jak kwestia kryzysu uchodźczego. Tak, po prostu on dotyczy innej grupy osób i dotyczy osób, które czują się w różny sposób dyskryminowane. I teraz parlament nie powinien mówić, to jest temat zastępczy, zajmijmy się czym innym, tak? Zajmijmy się walką z bezdomnością czy kwestią funkcjonowania wymiaru sprawiedliwości. Rolą parlamentu i rolą polityków jest znalezienie czasu na wszystko. I na bezdomność, i na prawa osób L G B T i odpowiednie uregulowanie ich, ich sytuacji.